Hej! Dzisiaj zabierzemy Was w podróż po 20 najbardziej kultowych miejscach w polskich górach. To absolutne ikony, które mimo że bywają oblegane, mają w sobie coś magicznego i każdy powinien je zobaczyć choć raz w życiu. Sprawdźmy, ile z tych miejsc już znacie. Zaczynajmy! Zaczynamy od Karkonoszy i miejsca, które wielu uznaje za najpiękniej położone schronisko w Polsce. Samotnia, położona nad małym stawem, to drewniana perła architektury z charakterystyczną wieżyczką z dzwonem. Panuje tutaj klimat, którego nie da się podrobić. My byliśmy tutaj o poranku, kiedy panowała kompletna cisza i spokój. Najpopularniejszy szlak tutaj prowadzi ze świątyni Wang. To przyjemny spacer zajmujący około 1,5 godziny. Uwaga, ostatni odcinek szlaku od domku myśliwskiego do Samotni jest zamknięty w zimie. Trasa ma trochę inny przebieg. Wodospad Kamieńczyka to najwyższy wodospad w polskiej części Sudetów. Spada trzema kaskadami o łącznej wysokości 27 metrów. Miejsce to wygląda tak magicznie, że posłużyło za scenografię w filmie Opowieści z Narnii. To jednocześnie jedno z najbardziej obleganych atrakcji w Karkonoszach, gdzie tworzą się długie kolejki do kas biletowych. Dlatego warto być tam zaraz po otwarciu i w tygodniu. Doskonałym przykładem krajobrazu alpejskiego w Karkonoszach są Śnieżne Kotły. Nazwa pochodzi od śniegu, który zalega na dnie kotłów nawet do połowy lata. Wielkość ścian dochodzi tutaj nawet do 120 metrów. Ujęcia, które tutaj widzicie, pochodzą z majówki. Jak widać, śniegu było nadal bardzo dużo. Na krawędzi wielkiego śnieżnego kotła jest kilka punktów widokowych. Jednak w warunkach zimowych tworzą się tutaj potężne nawisy śnieżne. Dlatego należy zachować ostrożność. Śnieżne kotły można zdobyć na przykład z górnej stacji wyciągu Szrenica. Trasa stamtąd to ponad 1,5 godziny szlaku bez stromych podejść. Na naszej liście nie mogło zabraknąć Śnieżki, czyli królowej Karkonoszy, najwyższego szczytu całych Sudetów. Jest to miejsce z niezwykle kapryśną pogodą, gdzie prawie zawsze wieje i bardzo często jest mgła. Śnieżka jest również niezwykle popularna turystycznie, dlatego aby uniknąć tłumów, należy wyjść na szlak już wcześnie rano i najlepiej poza weekendem. My wyszliśmy na Śnieżkę szlakiem przez schronisko Samotnia i Szczecha Akademicka. Byliśmy na szczycie jeszcze przed uruchomieniem wyciągu na Kopę. Dlatego na szczycie było niewiele turystów. Jak widać, pogoda też nam dopisała.
Przenosimy się w Beskidy. Hala Rysianka jest uznawana za jedną z najpiękniejszych widokowo hal w Beskidach. Panorama jest tutaj fenomenalna. Obejmuje Pilsko, Babią Górę, Tatry i Małą Fatrę. Na hali znajduje się popularne schronisko PTTK na hali Rysiance. Na zdobycie Rysianki musicie sobie zarezerwować minimum 2 godziny. My byliśmy tutaj w zimie i w tygodniu. Dzięki temu uniknęliśmy tłumów i mieliśmy doskonałą przejrzystość powietrza. To jeden z najbardziej fotogenicznych punktów w górach i jeden z symboli Beskidu Śląskiego. Charakterystyczna skalna ambona oferuje genialny widok na całą okolicę, ponieważ szczyt jest obecnie prawie bezleśny. Wiele osób dociera tutaj spacerem po wyjechaniu kolejką na Skrzyczne. My na Malinowską Skałę wyszliśmy od Przełęczy Salmopolskiej, zaraz po wschodzie słońca i poza sezonem. Dzięki temu na skale byliśmy sami przez dłuższy czas. Królowa Beskidów, Diabla, Kapryśnica, Babia Góra jest najwyższym szczytem Polski poza Tatrami, a wyjście na wschód słońca na tej górze jest jednym z popularnych górskich wyzwań. Niestety na szczycie w ładnej pogodzie często jest tłoczno. Najpopularniejsza trasa prowadzi z Przełęczy Krowiarki. Szlak nie jest bardzo trudny, ale Babia Góra to miejsce, gdzie pogoda rządzi się swoimi prawami. Jeżeli Królowa Beskidów będzie dla Was łaskawa, odsłoni przed Wami jedną z najpiękniejszych panoram w Polsce. Symbol Zakopanego, którego nie może zabraknąć na naszej liście. Giewont to piękne widokowo miejsce, ale również legendarne pod względem tłumów turystów w sezonie letnim. Zdobycie Giewontu należy uznać za umiarkowanie trudne. Szlaki na górę są popularne, ale wymagają już dobrej kondycji. A ostatni odcinek jest eksponowany i ubezpieczony łańcuchami. Zdecydowanie nie polecamy go na pierwsze wycieczki w góry. Zejście jest również uznawane za trudniejsze niż wejście. To właśnie na kopule szczytowej na łańcuchach tworzą się ogromne kolejki. Możecie ich uniknąć, wychodząc na szlak wcześnie rano i w tygodniu. My na Giewoncie spotkaliśmy pojedyncze osoby. A wy staliście w kolejkach, czy udało wam się uniknąć tłumów? Napiszcie w komentarzu.
To najłatwiejsze miejsce do zdobycia z naszego zestawienia, dzięki kultowej kolei linowej prowadzącej na sam szczyt. Dlatego Kasprowy Wierch pozwala poczuć wysokogórski klimat dla praktycznie każdego, w tym dla małych dzieci czy osób starszych. W sezonie zimowym jest to również najwyżej położony ośrodek narciarski w Polsce. Warto oczywiście poczuć tą wysokość w nogach i zdobyć Kasprowy Wierch pieszo. My weszliśmy na górę z Kuźnic, idąc przez Halę Gąsienicową oraz szczyt Beskid. Widok z hali gąsienicowej to jeden z najbardziej ikonicznych widoków w Polsce, obecny w folderach reklamowych, na pocztówkach czy puzzlach. Widok sielankowej doliny z kwitnącą wierzbówką, kontrastujący z surowymi szczytami Orlej Perci czy Kościelca, to dla nas po prostu definicja tatrzańskiego piękna. Szlak z Kuźnic albo z Brzezin zajmuje około 2 godziny. Widoki z hali gąsienicowej przyciągają tłumy w sezonie już od 5 rano, dlatego bardzo ciężko uniknąć tutaj tłumów. Poza sezonem kwitnącej wierzbówki jest tutaj dużo spokojniej, a widoki również wspaniałe. Aby dotrzeć do tego miejsca w Tatrach Wysokich, trzeba już troszkę się zmęczyć. Popularny szlak do Doliny Pięciu Stawów Polskich prowadzi przez Wielką Siklawę, najwyższy wodospad w Polsce. Miejsce zachwyca swoim widokiem na pięknie położone jeziora otoczone skalistymi szczytami. W dolinie znajduje się również najwyżej położone schronisko w Polsce. Koniecznie spróbujcie tam szarlotki. Można narzekać na tłumy turystów i asfaltową drogę, ale nie sposób odmówić temu miejscu magii. Morskie Oko z potężnymi ścianami mięguszowieckich szczytów to jest jeden z najpiękniejszych widoków w Polsce. Dlatego nie jest dziwne, że rocznie odwiedza to miejsce ponad milion turystów. Jest to najpopularniejsze miejsce w Tatrach. Kochamy wracać nad Morskie Oko, ale zawsze staramy się wybrać tam w tygodniu i wcześnie rano. To jeden z najbardziej klasycznych szczytów tatrzańskich do zdobycia. Mamy stamtąd fenomenalną panoramę, gdzie widzimy Dolinę Pięciu Stawów Polskich z jednej strony, a z drugiej Dolinę Rybiego Potoku. Prowadzi do niego słynna Ceprostrada, wygodny i szeroki szlak z Morskiego Oka z pojedynczymi łańcuchami. Szpiglasowy Wierch to popularny łącznik między dolinami, więc wybierzcie się tutaj najlepiej w tygodniu i wcześnie rano.
Kolejnym miejscem na naszej liście jest Turbacz, najwyższy szczyt Gorców. Tatry wyglądają stamtąd jak namalowane. Szlak nie ma trudności technicznych, ale na wejście trzeba sobie zarezerwować prawie 3 godziny. Schronisko pod Turbaczem jest ogromne i w sezonie zawsze tętni życiem, będąc w samym centrum Gorców. Dlatego warto wybrać się tutaj najlepiej poza sezonem i w tygodniu. Przenosimy się w Pieniny, aby wejść na ich najbardziej charakterystyczny szczyt. Na szczycie Trzech Koron znajduje się platforma widokowa z cudownym widokiem na przełom Dunajca, a także na Tatry i Beskidy. W sezonie na platformach tworzą się ogromne kolejki. Aby uniknąć tłumów, Trzy Korony często zdobywaliśmy w zimie i w tygodniu, dzięki czemu na szczycie byliśmy kompletnie sami. Na zdobycie Trzech Koron musicie zarezerwować sobie minimum 2 godziny w jedną stronę. Sokolica jest znana z najsłynniejszej sosny w Polsce, zawieszonej nad ogromną przepaścią. Choć w 2018 roku sosna została poważnie uszkodzona przez śmigłowiec ratowniczy, drzewo jest nadal jednym z najbardziej fotogenicznych punktów w Polsce. Krótkie, ale czasami dość strome podejście od Krościenka nad Dunajcem zajmuje ponad godzinę. Warto wybrać się tutaj poza sezonem i wcześnie rano, aby uniknąć tłumów. Wiele ludzi uważa Solinę za bramę w Bieszczady. Warto wiedzieć, że geograficznie to góry sanocko-turczańskie. Znajduje się tutaj największa zapora w Polsce, tworząc ogromne jezioro, wciśnięte pomiędzy zielone wzgórza. Największe wrażenie robi widok z dostępnej dla każdego kolei gondolowej, która dojeżdża do wieży widokowej. Unikliśmy tam tłumów turystów, korzystając z kolejki zaraz po jej otwarciu. Na Połoninie Wetlińskiej w Bieszczadach znajduje się legendarna chatka Puchatka. Pomimo że stary obiekt został zastąpiony nowoczesnym schronem, Połonina Wetlińska zachwyca widokami, zwłaszcza jesienią. Dojście z Przełęczy Wyżnej jest stosunkowo krótkie, ale miejscami dość strome. Zajmuje godzinę i 15 minut. Im wcześniej wyjdziecie na szlak, tym lepiej. Pamiętajmy jednak o zakazie poruszania się w nocy.
Dla wielu osób to właśnie Połonina Caryńska oferuje najpiękniejsze panoramy w Bieszczadach, skąd zobaczymy masyw Tarnicy oraz Wielką i Małą Rawkę. Szlak przez Połoninę to klasyka bieszczadzkich połonin. Szerokie, otwarte przestrzenie i morza traw. Unikajcie jednak tam wycieczek w godzinach okołopołudniowych, ponieważ możecie mieć problem z zaparkowaniem na Przełęczy Wyżniańskiej. Naszą listę zamykamy na najwyższym szczycie polskich Bieszczadów. To charakterystyczna góra w kształcie siodła, a na samym szczycie znajduje się krzyż. Najpopularniejszy szlak zaczyna się Wołosatem, który prowadzi stromym podejściem po schodach. Warto jednak przejść dłuższą trasę, na przykład przez Halicz czy przez Bukowe Berdo, gdzie szczególnie w tygodniu spotkacie mniej turystów i poczujecie bieszczadzki klimat. To była nasza lista 20 ikonicznych miejsc w polskich górach. Jakie inne miejsca powinny się znaleźć w tym zestawieniu? Napiszcie w komentarzu. Nie zapomnijcie o subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia na szlaku.